Masz pieniądze, może nie miliony, ale zarabiasz przyzwoicie. Stać cię na lepszy telefon, jakiś weekendowy wyjazd, spokojny obiad na mieście bez liczenia każdej złotówki i na pierwszy rzut oka wszystko gra. Kiedy zostajesz sam, nie ma w tobie spokoju, nie ma satysfakcji i jest coś, co trudno nazwać, ale czujesz, że czegoś w tym wszystkim tutaj brakuje. I to nie znaczy, że jesteś jakąś, jakiś niewdzięczny czy coś w tym stylu. To nie znaczy, że masz jakiś kryzys egzystencjalny. To oznacza, że właśnie dotykasz granicy tego, co daje ci sama kasa. Bo zarabianie pieniędzy rozwiązuje konkretne problemy. Rachunki, zaległości, stres dnia codziennego. Ale nie odpowiada na pytanie, które pojawia się dopiero, kiedy te podstawowe potrzeby są już spełnione. Po co ja to robię? Jaki to ma sens poza tym, że mam z tego pieniądze i mi płacą? Czy to, co buduję, ma cokolwiek wspólnego z tym, kim jestem? I to nie jest temat dla ludzi na jakiejś duchowej ścieżce, ani dla tak zwanych marzycieli. To jest bardzo konkretny moment w życiu człowieka, który odniósł względny finansowy sukces, ale czuje, że to jednak nie wystarcza. I w tym filmie nie powiem Ci, żebyś rzucił wszystko i szukał jakiegoś swojego powołania. Nie będę Cię też motywował do znalezienia swojej pasji. Zostawiam to influencerom w jakichś białych koszulach, którzy handlują frazesami o sukcesie. Tu będzie rozmowa o czymś dużo ważniejszym. O punkcie, w którym zarabianie przestaje dawać spełnienie, a zaczyna być tylko utrzymywaniem maszyny przy życiu. Jeżeli ten punkt już znasz, to zostań do końca, bo być może dopiero teraz jesteś gotowy zbudować coś, co naprawdę ma sens. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś, żebym pomógł Ci zacząć zarabiać na prostych umiejętnościach wysokodochodowych, bez żadnych studiów i wiedzy, dokładnie według prostej ścieżki hybrydowego modelu biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację demonstracyjną, gdzie sprawdzimy, czy to jest w ogóle dla Ciebie i czy to ma sens, i czy po prostu możemy razem podziałać i czy faktycznie będziesz w stanie osiągać efekty, działając według tej metodyki. A jeżeli chcesz działać sam lub sama, to w opisie masz film i masz w nim dokładnie krok po kroku pokazane, jak w mniej niż dziewięćdziesiąt dni zacząć zarabiać osiem do dwunastu tysięcy złotych miesięcznie. Więc jeszcze raz, kliknij pierwszy link w opisie, umów się na bezdarmową rozmowę konsultacyjną z moim zespołem i przechodzimy do dalszej części tego materiału. Na papierze wszystko wygląda ok. Masz stały dochód, może masz firmę, może masz dobrze płatny etat. Nie żyjesz od wypłaty do wypłaty. Możesz wyjechać gdzieś na wakacje raz do roku, kupić coś bez kalkulowania, poczuć się chociaż trochę ustawiony, albo przynajmniej poczuć się ustawiony w oczach innych. A mimo to czujesz pustkę, nie dramatyczną, nie jakąś patologiczną, tylko taką codzienną, taki niewygodny dyskomfort, który pojawia się najczęściej, kiedy jest cisza. W aucie, po pracy, w weekend. To uczucie, że zarabiasz, ale nie budujesz czegoś swojego, że realizujesz cele, ale tak naprawdę nie wiesz czyje, że coś się kręci, ale jakby nie miało to żadnego kierunku. I może nie jesteś wypalony, Ale jesteś odcięty od tego, co miało mieć znaczenie, od czegoś, co czułbyś, że to naprawdę jest twoje i tego nie rozwiąże jakaś wyższa wypłata, bo wypłata daje ci komfort, a ty teraz potrzebujesz sensu. I to nie pieniądze są problemem, to fakt, że twoje życie zaczęło się kręcić tylko wokół pieniędzy. I nie chodzi o to, żebyś zrezygnował z ambicji, z jakichś dobrych zarobków czy z aspiracji. Chodzi o to, że wartość nie powstaje tylko wtedy, kiedy wpada ci przelew na konto. Można zarabiać i nie czuć dobrej satysfakcji. Można mieć duże zaplecze finansowe i nie mieć poczucia, że się żyje, bo pieniądze z natury są neutralne. To ty nadajesz im kontekst. I kiedy całe twoje życie zawodowe opiera się na tym, żeby tylko i wyłącznie było więcej, to łatwo jest przeoczyć pytanie, które wcale nie jest coachingowe, tylko ono jest strategiczne. Po co ja to robię? I nie ogólnie, konkretnie. Co dzięki temu zmieniam dla siebie, dla innych, dla świata. Bo praca bez wpływu to tylko powtarzalne zadanie, nawet jeżeli dobrze płatne. I jeżeli chcesz coś zmienić, to nie potrzebujesz rewolucji, potrzebujesz korekty swojego kursu. Zamiast zwiększać tempo, potrzebujesz zwiększyć sens. Zamiast rozpisywać kolejne targety, zadaj sobie pytanie, czy to, co robię zawodowo, faktycznie przynosi wartość innym i mnie. A jeżeli nie, to może być pora na to, żeby zacząć budować coś równolegle. Nie od razu firmę, nie od razu jakąś misję stulecia, może jakaś dodatkowa aktywność, jakiś mikroprojekt, może świadczyć jakąś prostą usługę, która daje komuś konkretną wartość i tobie przynosi satysfakcję. To mogą być proste umiejętności wysokodochodowe, na których zaczniesz pracować po godzinach. Z czasem może zbudujesz z tego coś większego, a może nie. Ale wreszcie będziesz mieć poczucie, że robisz coś swojego. Coś, co ma sens. Nie tylko dlatego, że płacą, ale dlatego, że to wybierasz i to budujesz i to jest twoje. I to już zmienia wszystko, bo przestajesz się czuć jak jakiś trybik w systemie i zaczynasz działać jak ktoś, kto znowu ma wpływ. I nie każdy moment braku sensu oznacza, że trzeba od razu wszystko wyrzucać do góry nogami. Czasem oznacza, że trzeba w końcu zadać sobie uczciwe pytanie, czy to, co robię, jest jeszcze dla mnie, czy tylko dla systemu, w którym utknąłem. Bo można mieć wszystko poukładane na zewnątrz i kompletny chaos wewnątrz. Stabilność finansowa nie wyklucza wypalenia, a praca, która daje wypłatę, nie zawsze daje poczucie wartości. Jeżeli to jest moment, w którym chcesz nie tylko zarabiać, ale też budować coś własnego, coś, co ma realny sens i długofalowy wpływ, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na darmową konsultację demonstracyjną. I nie po to, żebyś usłyszał, że wszystko się ułoży, tylko po to, żebyśmy wspólnie sprawdzili, czy model oparty na bardzo prostych umiejętnościach wysokodochodowych może połączyć to, co już masz, z tym, czego Ci brakuje. Jeżeli tak, pokażemy Ci, jak go wdrożyć. Jeżeli nie, powiemy Ci to wprost. A jeżeli wolisz najpierw samemu to rozkminić i samemu się z tym zapoznać, to w opisie masz też film, który pokazuje ten proces od zera, bez jakichś bajek, bez sprzedaży marzeń. Tyle. Nie chodzi o to, żebyś się rozpalił i nagle miał przepływ motywacji. Chodzi o to, żebyś w końcu poczuł, że to, co robisz, jest Twoje.